Witam serdecznie, z tej strony Wiśniewski Michał z forex jest trader kropka p l. Taka sytuacja dzisiaj, otóż mieliśmy trzy fajne momenty. Pierwszy fajny moment na ropie, sorry, to jest złoto, złoto M pięć. Pierwszy fajny moment to, y, był moment tutaj, kiedy wykres mógł strzelić do góry, to znaczy zanegować i to też byłby świetny moment do wejścia na pozycję długie, albo czekaliśmy, czy się rozstrzygnie pozycja krótka. Tutaj mówimy już o ostatniej pozycji krótkiej, która była otwarta tutaj, natomiast pierwsza pozycja, najlepszy moment był tutaj, później drugi moment do podjęcia sytuacji ze stop, ze stop lossem powyżej danego patternu, to był klasyczny pattern numer dwa czy pattern numer cztery, nazwijmy to pattern numer cztery, czyli cień, cień spadkowy i negacja tego cienia chwilowa i znowu dalszy spadek. Teraz jesteśmy w bardzo agresywnym spadku i jest to bardzo prosta sytuacja. Na kursach profesjonalnych czy nawet bezpłatnych webinarach na naszej grupie mówimy o tym, już pokazuję naszą stronę. E, Na stronie forex jest trader kropka p l mówimy o tym, jak dalej zarządzać tą pozycją. E, Natomiast, e, natomiast w grupie forex jest trader kropka p l wy na Facebooku postujecie, oprócz zwycięskich układów, postujecie swoje pozycje, czytaj jak wchodzicie w rynek właśnie w tego typu momenty, jak te sytuacje się, są rozgrywane na podstawie powtarzających się, y, układów, których uczymy się na stronie forex jest trader kropka p l. Także zapraszam serdecznie do naszego projektu. Tutaj będziemy śledzili tą sytuację, czy zostanie zanegowany całkiem ruch i trzeba go zamknąć zyskiem, czy też może rynek dalej będzie spadał, tak jak przewiduję. Dzisiaj, słuchajcie, są bardzo ważne, najistotniejsze dane o godzinie trzynastej. U mnie w Meksyku teraz jest godzina dziewiąta trzydzieści, czyli mamy do czynienia z danymi na ropie. Mieliśmy do czynienia o dziewiątej z danymi tutaj, ale te ruchy już się odbywają pod godzinę trzynastą, czyli pod, e, Federal Open Market Committee Statement i, e, stopy procentowe, czyli w skrócie te dwie dane to są stopy procentowe, najsilniejsze dane na rynku, jakie wychodzą. Także teraz o dziewiątej trzydzieści zobaczymy, czy ten rynek zostanie cofnięty kilka punktów, czy całkiem, czy dalej rynek będzie spadał. Także dziękuję, dziękuję serdecznie. Do usłyszenia. Zapraszam na forexyestrader, na Facebook, do naszej grupy, czy gdziekolwiek i jesteśmy w kontakcie.